Bollywood to jest bardzo nieoczywisty kierunek dla europejskiego widza. Jest jednak jeden film, który w materiałach promocyjnych przyciąga do siebie swoją warstwą wizualną oraz tematyką. Kiedy widzisz plakat, spodziewasz się pięknego horroru będącego połączeniem indyjskich wierzeń oraz legend. I to wrażenie potęguje początek tej historii. Lecz z biegiem czasu to wszystko się zmienia i orientujemy się, że Bulbbul to mało subtelna indyjska baśń opowiadająca o życiu kobiety w patriarchalnym społeczeństwie.
Społeczeństwie, które różni się w dość nieoczywisty sposób, ale na pewno nie sprawiedliwy. O jakichkolwiek równościach możemy tutaj zapomnieć. Szczególnie wydatne są różnice społeczne na poziomie zamożności, wręcz ekstremistyczne. Ekstremistyczne? Nie inaczej jest tutaj w kwestii populacji. Obyś miała 1000 synów, słyszą panny młode, bo córa to zły omen, przez co usuwanie żeńskich zarodków oraz płodów stało się nagminne. Prowadzi to do różnicy stosunków mężczyzn do kobiet. Niedobór kobiet wzmaga rywalizację mężczyzn. Ich walka, często nieuczciwa, w skutkach wzmaga niechęć do posiadania dziewczynek. A rola kobiety coraz częściej względnie ogranicza się do roli głównie rozrodczej. Tylko oby synów. Czy tańczyliście kiedyś z diabłem w bladym blasku księżyca?
पेड़ों पे रहती थी, घने जंगलों में। उल्टे पैर थे उसके।
Główna bohaterka, czyli Bulbbul, zostaje wydana za mąż w bardzo młodym wieku. Jej mężem zostaje o wiele starszy od niej lord. Żyje i dorasta w dostatku i bogactwie, ale jest bardzo nieszczęśliwa. Zaprzyjaźnia się z młodszym bratem jej męża. Razem piszą historie, opowiadają sobie legendy i spędzają ze sobą bardzo dużo czasu.
कमरे की सारी मोमबत्तियां
Zazdrosne o jej małżeństwo Binodini zaczyna siać niepokój, mówiąc mężowi Bulbbul o tym, że jest ona zakochana w jego młodszym bracie.
ताक में बैठी रहती थी।
Gdy jej mąż zaczyna to podejrzewać, w bardzo drastyczny sposób ją karze, wskutek czego ma uszkodzone stopy. Bulbbul zostaje unieruchomiona w łóżku i gdy myślała, że gorzej już być nie może, została jeszcze zgwałcona przez niepełnosprawnego intelektualnie brata bliźniaka swojego męża. Umiera, a wtedy wstaje czerwony księżyc.
Symbolika w filmie Bulbbul jest przedstawiana na bardzo wiele różnych sposobów. Pierwszym i najbardziej rzucającym się w oczy jest księżyc, który pokazuje nam bardzo wyraźny podział pomiędzy elementami filmu, które dzieją się po przemianie Bulbbul w tą taką postać mityczną, a przed. Po przemianie księżyc czerwony, natomiast przed księżyc zawsze niebieski. Już po przemianie głównej bohaterki możemy zauważyć jedną bardzo charakterystyczną jej cechę wyglądu, mianowicie jej stopy są odwrócone jakby o 180 stopni od normalnej pozycji. I to jest oczywiście nawiązanie do indyjskiej mitologii, natomiast może to symbolizować pewne ukorzenienie i pewne przywiązanie do ziemi. Cały film jest pokazaniem pewnej walki, którą główna bohaterka stacza z normami społeczeństwa i jakby możemy zauważyć to u niej. Natomiast dużym kontrastem do jej zachowania jest żona szwagra głównej bohaterki, czyli tego, który tam ma problemy ze sobą. Ona po śmierci jakby głowy domu, tak, czyli męża Bulbbul,
No nie, Mateusz, to nie umarła głowa domu, a mąż Binodini, jego brat bliźniak. Cała reszta się zgadza.
jej głowa zostaje zgolona i ona włącza się do zakonu, wstępuje do zakonu. I to symbolizuje jej oddanie zasadom społecznym. Ona się w pełni zgadza z systemem, który tam jakby panuje, natomiast Bulbbul jest jakby, te dwie postaci są bardzo kontrastowe wobec siebie, ponieważ Bulbbul zdecydowanie nie zgadza się z tym, co się dzieje. No i na końcu Londyn. Londyn szczególnie dla Sati jest symbolem wolności, możliwości i możemy zobaczyć, jak istotne jest to dla niego właśnie na samym końcu filmu, kiedy z wielkim entuzjazmem przyjmuje możliwość wyjazdu właśnie na zachód, tak? Do Wielkiej Brytanii, do Londynu.
Jedynym rozwiązaniem tej zagadki wydaje się być to, że ta produkcja, no nie jest o wiedźmie. Jest o nadziei na lepsze jutro, życiu w zgodzie z samym sobą, pokazaniem tego, że kobieta nie jest tylko artykułem wystawowym za gablotką w sklepie z kosztownościami, a bytem z krwi i kości. I że jest w stanie dokonywać wielkich rzeczy, przetrwać krzywdy i narodzić się na nowo. Szokiem jest, że takie wnioski wyciąga się oglądając filmy, nomen omen, dla przyjemności.